No i weź tu wyjedź. Albo zakręć takim smokiem, proszę Państwa. To nie jest takie proste. Trzeba cofać. Pięknie. Kawał smoka. Przyjechał gość ten pilotem i troszkę go tam prowadzi, troszkę mu podpowiada, ale to nie będzie takie proste. I do przodu, i do tyłu. I teraz sobie wyobraźmy, że strzelają jakieś tam opony albo coś. No to ja pierdzielę. Kto to podniesie? To musieliby my chyba oba statkiem i z Władzieuszem tu przyjechać. Pięknie. Piękny wóz. Piękny wóz i przewóz. Się nam trafiły atrakcje. Ciągnie na smyka. To nie jest takie proste. Koła stawiają opór. Ciężar jest ogromny. Pięknie. Nie ma tak hop siup. No nic, spróbujemy to.
Kierowca wyszedł coś tam pozaglądać. Pięknie. Pięknie. No mówią, że się coś skrzywiło. Ale to przy takim ciężarze. Co ludzie. Co to siwy dym. Chyba będę musiał po Tadeusza dzwonić i po Władzieusza, bo po, to bez nich tego nie rozgryzie. Pięknie. Gdzieś będą, zmieniają koncepcję.
Jest tu Biedronka gdzieś w pobliżu?
A skąd pan jedziesz?
Jak?
Próbujemy dalej. Nie jest to łatwe, ale próbujemy. No dawaj w drugą stronę teraz. No właśnie, w drugą, w drugą.